Moglibyśmy powiedzieć, halo, święty Pawle, ale co miało się w Jezusie dokonać na tak, jeżeli Pan Jezus nie był na nie? No właśnie. Ale jeżeli uwzględnimy, że Pan Jezus, w osobie Pana Jezusa były dwie natury, boska i ludzka, to oczywiście w naturze ludzkiej, absolutnie wolnej co do podejmowania swoich decyzji, musiało się podjąć owo tak w zaprzeczeniu dla nie, dla złego, po to, żeby mogło się dokonać dzieło zbawienia. Pamiętamy tę scenę z Ogrodu Oliwnego. Ona jest bardzo charakterystyczna. Pan Jezus mimo potwornego cierpienia podejmuje decyzję, że pójdzie na krzyż po to, żeby zbawić każdego z nas. I dlatego święty Paweł użył tego zwrotu, że w Jezusie dokonało się coś na tak. Pan Jezus nie był na nie, ale widział nasze nie, które wielokrotnie wypowiadaliśmy, żyjąc w grzechu, w osamotnieniu, słuchając fałszywej narracji naszego największego wroga.